Dobry wieczór, Szanowni Państwo. Bardzo serdecznie witam w naszym Ośrodku Kultury na kolejnym koncercie galowym w ramach prezentacji, powiatowych prezentacji kulturalnych dzieci i młodzieży Sarzyńska Jesień 2019. Dobry wieczór. Szanowni Państwo, już zobaczyliśmy początek, czyli wspaniałą grupę tancerzy, grupę Maraton Boogie Woogie z Giedlarowej, ale pozwólcie Państwo, że ponieważ informacji będzie troszkę więcej, Zatem cały zespół, ze względu na to, że przyjęli Państwo nasze zaproszenie, wystąpią oczywiście jeszcze podczas koncertu galowego, będą go ozdabiać i pozwolę sobie wtedy więcej informacji powiedzieć na temat całego zespołu. Szanowni Państwo, już powiedziałam, z jakiej okazji się tutaj spotykamy. Jest to nasze właściwie cykliczne, ale wspaniałe spotkanie co roku, pełne nowych doświadczeń, nowych wokalistów, recytatorów, artystów, amatorów, plastyków. Jesteśmy ogromnie wdzięczni wszystkim nauczycielom, dyrektorom, którzy kierują właśnie tymi umiejętnościami, przede wszystkim kierują uczniów, wykonawców tutaj do nas na poszczególne konkursy, które odbywają się w ramach Sarzyńskiej Jesieni. Szanowni Państwo, będę się oczywiście podczas koncertu kłaniać również wszystkim opiekunom, dziękując im za zaangażowanie, za to, że przyjechali ze swoimi podopiecznymi, za to, że zaprezentowali się przed szanownymi komisjami, które oczywiście będę przedstawiać za chwileczkę. Tradycją jest, że zaczynamy od ogłoszenia werdyktu dotyczącego konkursu piosenki, ponieważ to właśnie wokaliści będą się prezentować na scenie. Bardzo trudno by nam było wysłuchać wszystkich recytatorów tutaj. Po prostu ten rodzaj sztuki wymaga troszkę więcej czasu jeszcze, bo prezentacje recytatorskie są troszkę dłuższe. Wyróżnione prace artystyczne, te prace plastyczne możecie Państwo oglądać w holu naszego ośrodka. Te prace zostały wyróżnione przez komisję oceniającą. Natomiast mam taką prośbę, że jeżeli są opiekunowie, nauczyciele ze szkół, czy zechcieliby ze sobą zabrać pozostałe prace, którymi możemy się naprawdę zachwycać, ale niestety nie było takiej możliwości, aby wszystkie prace mogły być wyróżnione i mogły otrzymać nagrody. Natomiast ogromne podziękowania i myślę, że brawa od Państwa dla wszystkich wykonawców i tych wyróżnionych, nagrodzonych, i tych nie. A ja się do tych braw dołączam. Drodzy Państwo, po raz kolejny jest Sarzyńska Jesień i zdawać by się mogło, że u nas wszystko po staremu. Otóż nie. To będzie chyba pierwszy koncert, na który założę okulary. Proszę Państwa, przedstawiłam grupę Maraton Bugi, która za chwileczkę jeszcze dla nas zatańczy, aby Już tę atmosferę taneczną i muzyczną troszkę rozkręcić. Ja pozostawię jeszcze wokalistów przez chwilę w niepewności. Pozwólcie Państwo zatem, że przedstawię Maraton Bugi z Giedlarowej. Usłyszeliśmy i zobaczyliśmy Bugi Mini, czyli tę najmłodszą grupę w utworze Lollipop, a w tej chwili zobaczycie Państwo solówki Emilii Siuzdak i Jakuba Fila, Darii Różyckiej i Daniela Wróbla, którzy otrzymali trzecie miejsce na Mistrzostwach Polskich Bugi Ługi, jak również Maję Kozyrę i Huberta Płoszaja, mistrzów Polski w Bugi Ługi 2019 w kategorii dzieci. Oczywiście za chwileczkę będę zapraszać już wokalistów. Przed Państwem Maraton Bugi.
From the very beginning to the very end. Well, I can only remember the particularly unfriendly thing you said to me. When I think of that, you know I wouldn't let you wipe your feet off on my nice clean welcome mat from the very beginning till the day I die. Well, I can only remember the particularly untidy way you said goodbye. It wasn't fair. And now I wouldn't let you cool your lamb chops in my ice cold Frigidaire. Put your great big feet down, one before the other, and you can croon some walking blues. Use your walking shoes in the very beginning. Honey, love was blind, but I can only remember the particularly unkindly way you let me down. I think of that. You know I wouldn't let you wipe your feet off on my nice clean welcome mat. In the very beginning, honey, love was blind, but I can only remember the particularly unkindly way you let me down. I think of that, and now I would.
She's a snake in a skirt when she wants. Crazy boogie. B-O-O-G-I-E, she's hot, she's a hit in the first degree. B-O-O-G-I-E, she does the crazy boogie with a capital C. Jumping frogs, holding toads, some ignite, she explodes. Crazy mama wants crazy boogie with me. Left, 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 pop, she's a step crackle bop when they play. Crazy boogie. You would swear if you swore she could tear out the floor when they play. Crazy boogie. B-O-O-G-I-E, she's hot, she's a hit in the first degree. B-O-O-G-I-E, she does the crazy boogie with a capital C. Be so good, be so fine. Once you go where a fly won't fly. Crazy mama wants crazy boogie with me. I swore she was born in dancing shoes, and you heard her first words.
Hello boy, hello darling, kommt ihr mit auf die Party um 8? Hello boy, hello darling, denn bei Joe ist was los heute Nacht. Mit New Orleans und Crazy Dixie, mit Rap und Twist wird eine große Show gemacht. Hello boy, hello darling, bye bye bis zur Party.
Bye bye bis zur Party.
Bye bye bis zur Party um 8. Hello boy, Hello, darling, kommt ihr mit auf die Party um 8? Hello, boy. Hello, darling, denn bei Joe ist was los heute Nacht. Mit New Orleans und Crazy Dixie, mit Frank und Twist wird eine große Show gemacht. Hello, boy. Hello, darling. Bye, bye.
Musicie Państwo trochę bardziej się starać. Oni w niedzielę będą występować na mistrzostwach i potrzebują tych gromkich braw bardzo, bardzo dużo. Ale to Proszę Państwa, grupa Maraton Boogie skupia dzieci i młodzież, która tańczy do muzyki lat 30., 40., 50. i 60., boogie woogie, rock and roll i lindy hop.